Siemaneczko wszystkim, działamy masę znowu, tylko gdzie indziej teraz jedziemy. Bierzemy masę z traktu na Kazimierzę Wielką. Już tam kilka razy jeździłem, nawet raz był taki filmik z tego nawet, jak tam jechałem z podbudową, także pewnie teraz idzie ścieralna na tą Kazimierzę, także zaraz ładujemy masunię. Zaraz będzie ładowana, już pod sypem stoję. Poczekamy, aż ukręci. 27,5 tony. Dzidujemy. A będziemy dzidować po prostu przez Kielce, na Morawice, na Pińczów i tak dalej, i tak dalej, aż na Kazimierzę. Sobie polecimy, a dalej to już się będziemy pytać po prostu, jak tam dojechać na wysyp.
A tą nutę słuchałem ze 3 dni. Cały czas, nie? Bez kitu. Krętka w chuj. Uwielbiam takie EB, EB.
Dobra, dzięki. Załadowałem, także dziduję na tarę i idziemy plandeczyć. Lecimy z tematem, jedziemy przez Kielce w stronę Pińczowa. W Pińczowie skręcamy w lewo, za Pińczowem oczywiście, skręcamy w lewo, aż dojedziemy do koniec mostów i kręcimy w prawo na Kazimierzę Wielką i tam będziemy dojeżdżać, mam nadzieję. Ale trzeba dzidować, bo jadę ze semą. Także tak myślałem, że będzie ścieralna masa, szła już. Tam kiedyś woziłem podbudowę, później jakąś wiążącą, a na ścieralnej tutaj jeszcze nie byłem, także zapieprzamy w stronę Pińczowa. Powiem wam tak, te Kielce to niech uj szczeli, tak powiem. Ta droga, to jest droga wjazdowa do Kielc. Krajówka. Tędy tranzyt jeździ. Na Busko. To jest jakaś porażka. To jest jakaś porażka, ta droga. 73. Kazimierza Wielka, dobra.
Pozdrowienia dla lewego narożnika z Uniejowa. Niech kryształ będzie z wami od Mateusza. Cześć, pozdrawiam lewy narożnik. Au, au.
450! Jedziemy z nią! Musi być lżejszy, to nie ma opcji, że mnie Iveco wzięło ze świateł. Proszę Państwa, mamy początek grudnia. Już ta robota tak troszkę przystopuje zaraz. Coś tak czuję. Bo już tak tej masy idzie mniej, tych kursów jest troszkę mniej, także mi się wydaje, że no grudzień będzie już tak spowalniał co trochę. Bo zaraz święta, zaraz ktoś będzie brał wolne i tak dalej. Także mi się wydaje, że zaraz będzie stop ze wszystkim. No ja pierdzielę, no na każdych światłach będę stał. Początek miesiąca już były pierwsze śniegi. Nieźle się działo tutaj, jak przysypało na siódemce, na Jaworzni. Duży nie mógł podjechać tam w stronę Chęcin pod górkę. Dobrze był zjazd w prawo na Częstochowę, tutaj ten zaraz tutaj przy Jaworzni. To pojechałem na ten zjazd przy rondzie, tam przy Orlenie w lewo na Kielce i przejechałem normalnie bokiem. Tam przez Kielce przejechałem na Nowiny, bo no droga zablokowana po prostu była i tak to bym musiał po prostu czekać, aż ktoś przyjedzie piaskarką, usypie coś albo cokolwiek. Jakoś się przejechało, ale normalnie drogi pokryte śniegiem. Stanąłem sobie oczywiście, opuściłem ośkę ostatnią, żeby jakoś, wiadomo, na jednej ośce jechać przez śnieg, no trochę strach. Także przejechałem sobie normalnie. Wyprzedzamy, bo widzę, że koparencja jedzie. Nie ma opcji, że ci schamuje. Nie ma takiej opcji nawet. Kurwa, te biegi w tej skani to mi rozwalają, no. Trzeba będzie skrzynię robić niedługo. Kilometry już chyba zobowiązują, no bo jest ponad bania 100, także bez remontu tyle. Nie wiem, czy kiedykolwiek było coś robione tutaj przede mną, ale ja nic nie robiłem ze skrzynią. A już niestety przychodzi ten czas, że trzeba będzie chyba robić skrzynię, wytargać skrzynię, zobaczę jak sprzęgło wygląda. Jak sprzęgło będzie dobre, no to oczywiście nie będziemy nic zmieniać przy sprzęgle, ale jak będzie troszkę wyślizgane już, no to trzeba będzie zmienić, no bo robić dwa razy to samo, ściągać skrzynię, to trochę się mija z celem. Koszta się zrobią większe, no ale cóż, z tym się już nic nie poradzi. No jest pewnie kilka sposobów, żeby jechać na Kazimierzę Wielką przez Busko, czy nawet siódemką, S7 pojechać. No różne są sposoby, no ale ja to mówię. Ja zawsze jeździłem właśnie na Pińczów, tam skrótem do koniec mostów i w prawo na Krzyż i na Krzyż i na Kazimierzę Wielką i tam się dojeżdża. Ale bliżej po prostu jak będę tam dojeżdżał, to będę dzwonił tam na budowę, na kierownika, upewnić się jak tam jechać dokładnie. Nie wiem, bo nie wiem czy tam przodem się wjeżdża, czy tyłem, czy jak. Nie wiem nic. Jadę na spontanie, że tak powiem. O, widzicie ile tu skani stoi?
W Bilczy. Zajebiste, zajebiste skanie. Dobra, oświetlenie nocne można wyłączyć w środku. Póki co no, jeszcze coś tam się targa. Dobrze by było dojeździć ten miesiąc do grudnia, do świąt coś jeszcze pojeździć i później no to już może się dziać co chce. Czy będzie śnieg, czy nie będzie śniegu, zobaczymy. Jak będzie śnieg, to będę miał robotę na wożenie piasku na obwód drogowy. Śmierdzi czymś, jakimś olejem. Peugeotik pali olej? Przede mną? Nie wiem, pewnie. A jak nie na obwód drogowy, to będzie się jeździć z piaskiem gdzieś. Nie wiem, może coś ruszy Wąchock. Doszły mnie słuchy, że może ruszy niedługo. Jakiś piasek, coś takiego, kamień. Tam kamień już chyba jeździ nawet na tą, czy na budowę jeździ kamień. Skądś tam wożą. Dawaj, dawaj tym żelazem. Jedziemy. Nic nie gra? Dobra. O! Moja nuta wjeżdża. No, to lecimy. Odpalam zaraz secika, nutkę jakąś i będziemy dzidować. Lecimy! Dobra, trzyma się tam, trzyma się, hej, hej.
Panego garażu! Au! Garażu! Au, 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 jadą tygrysi, co? Pamiętają? <laughs> Ale jestem pojebany. Jadą, jadą.
Podjazd pod maszynę zaraz będzie. Będziemy sypać, kurcze pieczone masunie. Troszkę mi tutaj dojazd zajął, bo pobłądziłem. Nie tutaj, gdzie trzeba, pojechałem i okrężną drogą jechać. No ale cóż no. Myślałem, że trzeba po prostu na Kazimierze jechać i tak jak się jechało zawsze i... No ale cóż. Dobra. Majstro macha, żeby cofać, także cofamy. Tu jest wieś, także linie są co trochę, trzeba będzie podnosić, opuszczać. No zobaczymy, zaraz się zapytamy Kiera, czy wracać, czy nie wracać. Tutaj, żeby przejechać drugim kursem, to naprawdę trzeba troszkę przydzidować, bo jest 12 godzina. Ale jebnęło klapą.
Kierownikowi podać? Papierki?
Podać, no. Kiperek prawie przy samej górze, a to nie chce iść. Nagle było jeb i zaczęło się sypać. Klapa odpuściła, także zaczęło się dopiero sypać. Zobaczymy. Będę to sypał, powiem wam, z pół godziny co najmniej, bo tak jadą wolno. Dobra, dzięki. I co, mówił coś, żeby jechać?
<coughs> Nie, nic nie ma.
To mam jechać, czy mam nie jechać? A to długi ten odcinek jest?
Kilometr? Pójdę za... Czekaj, w sumie wolno jedziemy do kabla, jeszcze zdążę się tam.
W trakcie to są tutaj majstry bardzo spoko, przyjemni są. Spoko są.
O, wczoraj mówili, że mają na ponad 300 ton.
Ja słyszałem 500. <laughs> Troszkę musiałem wcześniej opuścić, żeby przejść pod drutem i teraz znowu podnieść do oporu. Znaczy do oporu, no tyle ile się dało. Już jest zmiana planów. Były plany, żeby jechać na Trzuskawicę. Nagrałbym wam Trzuskawicę, o ile można. O ile można Trzuskawicę nagrywać. To bym wam nagrał Trzuskawicę, bo nigdy tam nie byłem, na Trzuskawicy. A tam w ogóle tam wjechać, kody, coś tam, to pierwsze co, to by był pierwszy raz ogólnie tam i bym zobaczył, jak to wszystko wygląda, to byście widzieli. Ale już się pozmieniało, już nie wracam ani po drugiego kursa, ani nie biorę Trzuskawicy na wytwórnię, bo były plany. Po prostu jadę, wysypę to i jadę sobie na swoją robotę. A powrocik mam załatwiony, czyli sypę tego kursa, jadę na Morawicę, biorę 4/16 i do domu. Także zobaczymy. Co by nie było, zawsze coś się jedzie, nie? Nie ma co narzekać. I tak jest koniec roku, także nie ma co wybrzydzać. Dobrze, że to w ogóle coś się dzieje, nie? Oj, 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 odjeżdżam.
Ogień sobie!
Zacząłem odjeżdżać, kurde, a nawet nie czułem tego, że odjeżdżam. Po prostu ładunek zaczął mnie wypychać z maszyny. Niestety Morawicy wam nie nagram, bo tam jest znak na wjeździe, że nie wolno filmować i fotografować. Tylko mówię. A, jeszcze jedna taka informacja dodatkowa. Muszę wam powiedzieć, że nie będzie już filmów z masy, nie będę nagrywał filmów z masy, żebyście wiedzieli, bo i przez to też mogą się pojawiać na kanale, mniej treści się może pojawiać na kanale, przez to, no bo mam taką robotę, a nie inną i po prostu jak będzie jakaś możliwość nagrywania czegoś innego niż masy, to będę nagrywał, a po prostu masy nie będę po prostu nagrywał. Także żebyście wiedzieli, żebyście się nie pytali, dlaczego nie ma filmów na kanale i tak dalej, no to już wiecie. A jeśli chcecie zobaczyć, co się u mnie aktualnie dzieje, na przykład jeśli faktycznie będę na masie, to zobaczcie się u mnie na Instagramie. Także zapraszam was na Instagram i na Face'a.
To po nowym roku będzie możliwość sobie wykupienia, dodam taką opcję wspierania kanału. Jeśli będziecie chcieli wesprzeć kanał, powiedzmy tam dana kwota 10 zł, 15 zł, to będziecie mieli możliwość na miesiąc obejrzenia sobie powiedzmy filmu, jeśli będziecie chcieli. Jeśli nie, to nie będziecie oglądać i tyle. To zależy po prostu już wszystko od was. Będziecie mieli taki content dla tych, którzy wspierają kanał. Takie coś będzie. A między innymi będę dalej nagrywał jakieś inne rzeczy, ale po prostu publiczne, ale niektóre filmy po prostu będą tylko dla wspierających. Jeśli nie wiecie, o co w tym chodzi, wpiszcie sobie w YouTube'a, wyszukajcie, poczytajcie może gdzieś, będziecie wiedzieć, o co chodzi. Chyba wszystkie wątpliwości rozwiałem. Na ten moment mam 3200 subów, także dzięki wam bardzo, że jesteście, że wpadacie, zostawiacie subika, lajka. Mam nadzieję, że spora grupka ludzi się jeszcze uzbiera po nowym roku, bo naprawdę jeszcze zrobię na koniec roku podsumowanie. Będziecie mieli po świętach podsumowanie z całego roku, ile ludzi przyszło, ale mogę wam tylko powiedzieć, że się zdziwicie. Ile ludzi przyszło, ile ogólnie pokażę wam statystyki, jak wyświetlenia, ile jak suby skoczyły, wszystko, nie? Wam pokażę. Ja wysypę tą masę, po prostu jak wysypę, to będziemy się widzieć, jak będę jechał na Morawicę po 4,16. No, wjeżdżamy w Morawicę, widać już tutaj skały, nie skały. Także zaraz tutaj odbijamy w lewo. Mam nadzieję, że załaduje mnie, że nie ma żadnych kolejek, że mnie załaduje operator. Także będę musiał czekać, kurde, będzie niepotrzebnie, a to czas, wiadomo, to pieniądz, tak? Także Morawica, kierunek w lewo, jakieś auto wyjeżdża, puścimy, nie? Puścimy auto. Chyba że gdzieś jedzie. O, kiedy ja tu byłem, proszę państwa, kiedy ja tu byłem na Morawicy? Nie pamiętam. Chyba w zeszłym roku, jak się woziło 0,31 na Zagnańską. Na budowę w Kielcach. No, tak było. Trzeba wjechać, starować się, jeszcze raz wjechać i ładujemy 4,16. Kopalnia wapienia, Morawica, podjeżdżamy i wjeżdżamy. No i proszę państwa, załadowane. 27 tonek, 4,15. Tak, 4,15, 4,16 załadowane. Oczywiście nie na pierwszym zakładzie, tylko tam, tym dalej, kilometr dalej. Bo tutaj już placyk jest wyczyszczony. Wyczyszczony placyk, z tego właśnie grysu placyk jest wyczyszczony tutaj. Ja mówię, kurde, co teraz? Ale poszedłem na wagę i pani powiedziała, że proszę jechać tam dalej. Pojechałem, od strzała załadowałem. O, taka kupeczka. Za ogrodzenia nawet nie widać kupki.
No, taka sytuacja, ale fajnie, że się udało załadować przed zmianą, czy tam przed jakąś przerwą, bo kurde, bez sensu tutaj stać. Ja jeszcze jestem po jednym kursie masy, to niestety, no, na godzinę nie mam, żeby stać. Tylko za jazdę mam. I co mnie czeka? 14 godzina, przejazd przez Kielce. Niestety. Przez ten tonaż w Radkowicach, tutaj, w Brzezinach. No niestety, trzeba jechać przez Kielce. No ale cóż, no trzeba sobie umilić czas przez korki, przejazd Schmidtkiem.
Tam na Chęciny, panowie, pożycie.
Gdzie na tonaż? Zaraz mu powiem. Co na Chęciny? Na pusto przejedziesz.
Uwaga na Chęciny. Czysto, czysto, spokojnie. Podziękowałem, tam są 100 metrów na walorach, tak nic się nie działo, powodzonka. No dzięki nawzajem.
Pamiętajcie, nie zawsze jest czysto. Czasem jest brudno. Czasem można zaoszczędzić, a czasem nie można. No i jak się autobus wbił przed nas, to jest pojeżdżone. Nie będę was przynudzał po prostu, jak będę jechał przez Kielce, no bo to korki, koreczki zaraz będą. Także będziemy się pewnie widzieć na wysypie. A jeśli nie, no to będziemy się widzieć po prostu w następnym odcinku. Także trzymajcie się, nara.